Runy. Runy to starożytne znaki, które stanowiły alfabet ludów germańskich, skandynawskich i anglosaskich. Runy były używane nie tylko do pisania, ale także do celów magicznych i wróżbiarskich. Według mitologii nordyckiej, runy zostały odkryte przez boga Odyna, który zakończył swój żywot na drzewie Yggdrasil, aby zdobyć tajemną wiedzę. Runy mają głębokie znaczenie i symbolikę, związaną z pięcioma żywiołami, bogami, zwierzętami, roślinami i innymi aspektami życia. Runy są podzielone na trzy grupy, zwane aettami, a każdej grupie przewodzą odpowiednio Frey, Heimdall i Tyr. Każda grupa składa się z ośmiu run, które mają swoją nazwę, kształt, dźwięk i znaczenie. Oto lista dwudziestu czterech run z najstarszego alfabetu runicznego, zwanego Fufark. Fehu symbolizuje bogactwo, dobrobyt, płodność i energię. Jest związana z żywiołem ognia. Uruz symbolizuje siłę, zdrowie, odwagę i dzikość. Jest związana z żywiołem ziemi i zwierzęciem, bykiem. Turisas symbolizuje konflikt, zagrożenie, obronę i zmianę. Jest związana z żywiołem ognia. Ansuz symbolizuje mądrość, komunikację, inspirację i magię. Jest związana z żywiołem powietrza. Raido symbolizuje podróż, ruch, harmonię i prawo. Jest związana z żywiołem powietrza. Kenaz symbolizuje wiedzę, twórczość, oświecenie i pasję. Jest związana z żywiołem ognia. Giboł symbolizuje dar, wymianę, partnerstwo i miłość. Jest związana z żywiołem powietrza. Wunjo symbolizuje radość, szczęście, satysfakcję i piękno. Jest związana z żywiołem ziemi. Hagalaz symbolizuje wyzwanie, kryzys, przełom i transformację. Jest związana z żywiołem wody. Nautis symbolizuje potrzebę, ograniczenie, opór i wytrwałość. Jest związana z żywiołem ognia. Isa symbolizuje stagnację, zimno, ciszę i izolację. Jest związana z żywiołem wody. Jere symbolizuje cykl, żniwo, nagrodę i sprawiedliwość. Jest związana z żywiołem ziemi. Eichwas symbolizuje stabilność, ochronę, trwałość i życie.
Jest związana z żywiołem ziemi. Pertro symbolizuje tajemnicę, los, sekret i intuicję. Jest związana z żywiołem wody. Olgaiz symbolizuje opiekę, ochronę, połączenie i duchowość. Jest związana z żywiołem powietrza. Sowiło symbolizuje sukces, zwycięstwo, moc i witalność. Jest związana z żywiołem ognia. Tiwasz symbolizuje honor, sprawiedliwość, walkę i zwycięstwo. Jest związana z żywiołem powietrza. Berkano symbolizuje wzrost, odnowę, macierzyństwo i płodność. Jest związana z żywiołem ziemi. Ehwaz symbolizuje ruch, podróż, współpracę i zaufanie. Jest związana z żywiołem ziemi. Mannas symbolizuje człowieka, społeczność, kulturę i mądrość. Jest związana z żywiołem powietrza. Laguz symbolizuje wodę, emocje, podświadomość i intuicję. Jest związana z żywiołem wody. Ingwaz symbolizuje potencjał, nasienie, twórczość i spokój. Jest związana z żywiołem ziemi. Otala symbolizuje dziedzictwo, rodzinę, tradycję i własność. Jest związana z żywiołem ziemi. Dagasz symbolizuje dzień, światło, przebudzenie i nadzieję. Jest związana z żywiołem powietrza. Runy można używać do różnych celów, takich jak medytacja, ochrona, uzdrawianie, wróżenie czy magia. Aby skorzystać z mocy run, należy najpierw zapoznać się z ich znaczeniem i symboliką, a następnie wybrać odpowiednią runę lub kombinację run dla danego zamiaru. Można używać run w formie kamieni, drewnianych patyczków, kart, biżuterii, tatuaży czy rysunków. Ważne jest, aby traktować runy z szacunkiem i intencją, a także oczyszczać je i ładować energią przed i po użyciu. Wróżbita Łukasz Wencka.